Prawie tysiąc dziewięćset głosów za i tylko niecałe pięćset przeciw. To wynik pierwszego etapu konsultacji społecznych, które mają pomóc prezydentowi w podjęciu decyzji, czy przygotować uchwałę o zniesieniu prohibicji przy ulicy Dekabrystów, czy też nie.
Gdyby opierać się tylko na wynikach ankiety przeprowadzonej przez Biuro Inicjatyw Lokalnych i Konsultacji Społecznych, wynik byłby przesądzony. Prohibicja powinna być zniesiona.
A ja chcę wysłuchać najpierw wszystkich opinii wszystkich mieszkańców, chcę dowiedzieć się, dlaczego jedni się czegoś boją, inni czegoś chcą, czego się boją jedni, czego chcą drudzy, a wtedy być może uda się doprowadzić do sytuacji, kiedy pogodzimy, na pewno nie w stu procentach, ale w, w znacznej mierze oczekiwania i, i, i potrzeby różnych grup po to, żeby w końcu tam było normalnie, bo na pewno nikt, kto tam przejdzie się dzisiaj, nie powie, że tam jest normalnie.
Pomóc ma w tym druga część konsultacji, która trwać będzie do końca roku. Tym razem prowadzone będą spotkania z zainteresowanymi stronami, czyli mieszkańcami, przedsiębiorcami i studentami. Drugą część konsultacji wspierać będzie zespół z Centrum Deliberacji Uniwersytetu Warszawskiego, który ma być bezstronnym recenzentem prac przy konsultacjach.
W każdych konsultacjach należy szukać różnych możliwości rozwiązania sytuacji, a później wybrać to, które kosztuje ogół jak najmniej. No, są takie sytuacje i pewnie to jest ta sytuacja, gdzie należy zdecydować o tym, czy coś uchylić, jakieś wcześniejsze czy rozporządzenie, prawda, decyzję, czy też przy niej pozostać. Ale uchylając, trzeba, skoro już ten krok został podjęty, że jakaś decyzja zapadła i coś zostało um, na jej mocy um, rozwiązane, w tej, w tej sytuacji wprowadzany zakaz sprzedaży alkoholu, to jeśli się go wycofa, to też będzie miało jakieś konsekwencje.
Mimo olbrzymiej przewagi głosów popierających zniesienie prohibicji, sprawa nie jest przesądzona. Ewentualna decyzja prezydenta też. Pamiętajmy jednak i o tym, że organem, który ostatecznie zniesie lub podtrzyma prohibicję, będzie Rada Miasta.